Witajcie akwarystki i akwaryści. Nadszedł dzisiaj ten dzień, kiedy wpuściłem młody narybek do głównego zbiornika. Małe się rozpierzchły po całym akwarium, także można dostrzec je dosłownie wszędzie. Tutaj, tutaj, a w zdecydowanej większości są ukryte pośród tego buszu. Także dobrze. Myślę, że są bezpieczne. Ryby ich nie ganiają. Myślę, że to ze względu również na krewetki, które są różnych rozmiarów. Większe, mniejsze. Chyba po prostu przyzwyczaiły się do mniejszych od siebie stworzonek, które razem z nimi współżyją w jednym zbiorniku. Pozostało im prawie jeszcze dwie godziny świecenia światłem, także no muszą się jeszcze jakoś schronić przez ten czas, a w nocy mam nadzieję, że przetrwają bezpiecznie schowane pośród gąszczu roślin. Większość tych maluchów jest już sporej wielkości, tak jak można zauważyć tam z tyłu. Mniej więcej wszystkie mają około, no powiedzmy, prawie centymetra. Także mam nadzieję, że się uchowają, a że jest ich dokładnie dwadzieścia siedem sztuk. Także <laughs> zdecydowana większość powinna przeżyć i dożyć dorosłości. Duża część samic, która właśnie została matkami jakiś czas temu, ponownie jest już oczywiście zakocona, więc niebawem pojawi się nowe potomstwo. I zastanawiam się, co zrobić już z tym nowym narybkiem, który się pojawi. Myślę, że po prostu powoli będę odmładzał tutaj to otoczenie. Część starszych osobników będę po prostu oddawał. Na szczęście mam dla kogo, a młode zostawię sobie na następne pokolenia. Stan ogólny zbiornika bez zmian, czyli jest ok. Rośliny rosną. Krewetki mają się świetnie. No teraz tylko obserwować, co się stanie z narybkiem, który został dzisiaj wpuszczony. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do następnego. Pozdrawiam.